Obecnie na świecie istnieje około 190 państw, między którymi występują ogromne różnice. Formę definiowania państwa jako suwerennej organizacji, która sprawuje władzę nad danym terytorium i zamieszkującą jej ludnością za pośrednictwem specjalnie do tego powołanych instytucji i z wykorzystaniem środków przymusu zaproponował na przełomie XIX i XX wieku niemiecki prawnik Georg Jellinek. Suwerenność państwa oznacza, że jest ono samodzielne i niezależne. Suwerenność wewnętrzna polega na tym, że państwo sprawuje najwyższą władzę nad swoim terytorium i zamieszkującą je ludnością, samodzielnie decyduje o swoich wewnętrznych sprawach, np. o ustroju politycznym i społeczno-gospodarczym, a jego organy są niezależne od innych podmiotów, zbiorowości, organizacji, działających w jego granicach. Natomiast suwerenność zewnętrzna to niezależność od innych państw i organizacji międzynarodowych. Terytorium to obszar, nad którym państwo sprawuje władzę i który obejmuje powierzchnię lądową wraz z wodami wewnętrznymi, rzekami, jeziorami, pas wód morskich przylegający do lądu, strefę powietrzną nad lądem i pasem morza i przestrzeń pod powierzchnią ziemi. Terytorium państwa jest oddzielone od terytoriów innych państw granicami. Przymusowość państwa ma dwa aspekty. Do środków wymuszających na ludności posłuszeństwo i przestrzeganie prawa należą m.in. groźby, które mają zniechęcać do naruszania obowiązujących norm. Środkami przymusu są również wszelkiego rodzaju kary nakładane na osoby, które naruszyły prawo, np. grzywna, pozbawienie wolności. Jellinek uznał, że aby można było mówić o państwie, konieczne jest wystąpienie następujących elementów: władzy, ludności i terytorium. Zgodnie z podaną na początku odcinka definicją nieodłączonym elementem państwa jest władza. Szczególnym rodzajem władzy jest władza państwowa. Jest to taki rodzaj relacji, w której rządzący mogą w trwały sposób narzucać rządzonym określone normy postępowania oraz egzekwować ich przestrzeganie. Z władzą państwową powiązana jest władza polityczna, która oznacza, że wybrane zbiorowości, organizacje czy jednostki mogą określać cele i metody działalności organów państwa. Ścisła relacja łączy władzę państwową także z władzą samorządową, która polega na możliwości podejmowania decyzji w imieniu mieszkańców części terytorium państwa, np. w gminie, lub innej zbiorowości, np. w ramach samorządu zawodowego.
Władza państwowa, samorządowa i polityczna są określane wspólnym mianem władzy publicznej. Jednym z aspektów sprawowania władzy w społeczeństwie, na który zwracają uwagę badacze, jest możliwość kształtowania ludzkich poglądów, emocji, pragnień i potrzeb. Władza państwowa jest najważniejszą formą władzy publicznej. Przekonanie obywateli, że dana władza jest prawomocna i że należy się jej podporządkować, nazywamy legitymizacją. Odpowiedzi na pytania, dlaczego jednak ludzie uznają czyjeś prawo do sprawowania władzy i konieczność zachowywania posłuszeństwa wobec rządzących za rzeczy oczywiste? Jakie są źródła legitymizacji? Starał się znaleźć niemiecki socjolog Max Weber, który po uwzględnieniu możliwych źródeł legitymizacji wyróżnił trzy typy władzy: panowanie legitymizowane tradycyjnie, charyzmatycznie oraz legalne. Od wieków ludzi nurtowało pytanie, w jaki sposób doszło do powstawania państw. Aktywności organów państwowych nakierowane na osiągnięcie celów w określonych sferach życia społecznego nazywamy funkcjami państwa. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zachęcam do polubienia oraz skomentowania jego i zasubskrybowania mojego kanału.